Kopalnia Kruszywa w Pilcach na Dolnym Śląsku jest jak wielki plac zabaw dla terenówek. Zanim jednak sprawdzimy możliwości przeprawowe naszego sprzętu, najpierw pozasuwamy.
Będziemy cię stąd startować, tak?
Tryb Baja! Doskonale! Tryb Baja, czyli tryb, który jest inspirowany wyścigami terenowymi, rajdami terenowymi, pokonywaniem przeszkód z naprawdę dużą prędkością. Od razu automatycznie włączył mi się napęd na cztery koła, który jest spięty, automatycznie wyłączyła mi się trakcja, a właściwie sama ograniczyła się. Zaryzykujemy. Zrobimy wyłączenie w 100%. Trzeba sekundkę przytrzymać. ESC off. Ok, jest wyłączone.
Patryk, teraz jest tryb ścigamy się. Start?
Czy ale już leci czas?
Tak? Uwaga, ja mu się pokażę. Czekaj, ty będziesz na moje go, dobra?
A, dobra, dobra.
Na moje go. Uwaga. 3, 2, 1, go! No to go!
Aj, aj, aj.
No powiem wam, że trasa nie jest równa. Ło, ale wypas! Ale on się wpina. Teoretycznie 7,2 sekundy do... Wow! Wow! Podskoczył! 7,2 do 100 km na godzinę. Tu spokojnie chcę zrobić to. Wow! Ale skacze! A to nie jest wersja Raptor, bo wersja Raptor to dopiero podobno ma skakać.
Uwaga, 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 zbliża się on.
No.
Jedzie on. Minuta 19:16.